Dzień dobry, szczęść Boże. Dzisiaj 12 kwiecień. Wreszcie ciepło. Ma być 16 stopni u nas. No a w tygodniu w ogóle ma być bajka, tak? Tam 26 stopni patrzyłem w nocy po 14. No, tu chyba się skuszę na jakiś alkohol. <laughs> Nie, napiję się i usnę sobie na działeczce. Jak za dawnych dobrych czasów. <laughs> No, ale dobra. Ten kanał nie jest o alkoholu, <laughs> tylko kurde o gołębiach. No, gołąbki. Dzisiaj na treningu byłem. Pierwszy trening. Tak wstałem, patrzę ciepło, bo jutro może na jakieś zakupy się przejadę i nie będę miał czasu. I dzisiaj mówię, wywiozę gołąbki. I przyjechałem na działeczkę, złapałem dwie klateczki. Samiczek 16 do lotu, z tego co jak łapałem. Tak to wcześniej nie liczyłem, nie? 16 samiczek i 19 samców. Pojechałem do mnie, do mojego gołębnika w linii prostej było 20 chyba 3 km. Pierwszy trening to myślę, że dobrze. Może nawet trochę za daleko było. No ale dobra, na tyle pojechałem. Pierwsze samiczki puściłem. Trochę ciężkawo miały odejść. Najpierw odeszły, później zobaczyłem, że wróciły. Później znowu odeszły. I wypuściłem samczyki i pojechałem szybko, tak. No, jak przyjechałem, to samiczki już były w gołębniku. Samczyk był jeden. No, ten samczyk, co ma dwa gołębniki, jeden na Śląsku, drugi u mnie, ale ogólnie to jest mój gołąb. Nie. No, był pierwszy, on ma 6 lat chyba, nie? I jemu się widocznie nie chciało zbytnio latać, bo mnie zadziwił. Pomyślałem, że może go nie wziąłem, nie? Ale go wziąłem, bo pamiętałem, jak go wkładałem do klatki. No, ale też dobrze, bo przyjechałem to, nie wiem, 2 minuty minęły i samczyki przyleciały, tak? Mogłem sprawdzić, jak z drogami oddechowymi, nie? No to powiem szczerze, że dobrze, tak? Że no podejrzewam, że sobie polatały te gołębie, no ze 25 minut to w takim szybkim tempie, tak? Koło pół godziny latały te gołębie. Bo jechałem trochę wolniej, bo po drodze na wylotówce tutaj z Sochaczewa policja stała, <laughs> nie? No i trzeba było troszeczkę uważać dzisiaj.
No to z pół godziny takim szybkim tempem polatały gołąbki, no to mówię, drogi oddechowe dobre, tak? Nie miały dziobów otwartych, tak? Może też dlatego, że one były wypuszczane, tak starałem się wypuszczać w zimę. No, może nie często, bo też nie dałem rady, ale ogólnie nie miały jakiegoś dłuższego siedzenia w gołębniku, tak? Tam jak z tydzień posiedziały, to był maks, tak? No. Czyli drogi oddechowe mogę powiedzieć, że nie jest, jest dobrze, tak? Młodych to słabiutko, bo okazało się, że tam no jednego musiałem usunąć. To i jego brata z gniazda też usunąłem. Nie wiem dlaczego. Dlaczego tam jakaś coś tam weszło, się wydaje. Chociaż nie wiem, no może miał taką deformację ten gołąb. Wszyscy mówili, że to żółty guzek. Ale nie wiem, no rodzice nie ma z nimi problemu, tak? Teraz też przyleciały. Samczyka widziałem, tak. Nie ział, nie, wszystko dobrze, czyli nie wiem. Nie. Inne normalnie, tam jednego jeszcze gołąbka zadeptały. Musiałem go usunąć. No i mam 19 młodych tylko, tak? Z pierwszego lęgu. No to tragedia jest, nie? Dla mnie to tragedia. Się zastanawiałem, że będę miał za dużo gołębi, ale to zawsze tak jest. Bo okazuje się później, że zawsze jest mało, dużo mało, tak? 19 aby gołąbków młodych z pierwszego lęgu, to jest dla mnie to tragedia, nie? No ale już nie będę narzekał, bo niektórzy mówią, że ciągle narzekam, no ale jak mam nie narzekać, jak jest słabo, tak? No ale nie przejmuję się tym. Tak myślałem, może drugi lęg pociągnąć po tych lotowych, bo już niektóre jajka zaczęły znosić. Ale nie, nie, bo ja mam latać na stare gołąbki. I dzisiaj to nie wiem, ale jutro chyba rozdzielę te gołębie. Tak, jutro rozdzielę. Może zrobię obiegówkę tam z tydzień, tak. Więcej na pewno nie. Albo w ogóle nie zrobię, tak. Może samce będą karmiły do końca te młode. No ale to jeszcze się zastanowię. Ale myślę, że zrobię obiegówkę z tydzień, zrobię, tak. Mam pierwsze zmiany. Rano będę sobie przyjeżdżał trochę wcześniej, bo samiczki będą szły na noc, tak. No i tak z działki zawsze po pracy późno wyjeżdżam. No myślę, że tak zrobię. Do przyszłego weekendu, tak. Później to już samce zakończę. Znaczy już niektóre gołąbki będę pewnie odkładał, nie? W święta, nie? Te młode, bo już... No myślę, że tydzień to spokojnie będą do odłożenia tam, nie? Może nie wszystkie, ale większość, nie? No, w rozpłodowym No powiem, też coś tam jest słabo, bo sprawdzałem te jajeczka tak, no to ta późna samiczka, okazało się, że jedno jajko miała bardzo miękką skorupkę, tak, wyrzuciłem te jajko, no ale drugie zalężone jest, nie, no to w przyszłym tygodniu powinny się, nie no, pod koniec chyba tego tygodnia powinny się lęgnąć te gołębie. Z trzech par mam po oba jajka zalężone. No to już by było 7 młodziaczków. Tylko ktoś mi później napisze, że nie ma co liczyć. No ma, i ma rację, tak, bo liczy się dopiero jak się odkłada gołębie, tak. No ale 7 jajek jest zalężonych. Ósme mam też samiczkę taką, co z pierwszego lęgu też miała jedno jajko zalężone, drugie nie. I teraz to samo jest, nie? Też jedno niezalężone, drugie zalężone. No to będzie 8, a jedna para znowu jedno jajko zgniotła, a drugie niezalężone. No normalnie to samo, nie? <laughs> Komedia, nie? Ale dobra. No to słabo, to nawet jakbym z tego drugiego lęgu by wyszło 8 młodych w rozpłodowym. No to będzie 27 gołębi <laughs> po dwóch lęgach, tak? Bo to jest bardzo mało. No i ten trzeci lęg, bo nie będę rozparzał, to też jeszcze będzie dobry, tak? No nie będę miał na pewno nawet 40 gołębi młodych, nie? Nie ma takiej opcji. No będę musiał teraz tak troszeczkę czasu wolnego coś tam się rozejrzeć, coś sobie skręcić, nie? Coś poszukać, jakichś młodych gołębi, tylko takich w miarę, nie? Żeby nie przynosić jakiś tak jak kiedyś z Allegro kupowałem albo coś tam, to no muszę tam, nie wiem, pogadać z jakimiś znajomymi. Tam kolega coś ma mi uchować, bo dałem mu te cele lęgowe z gołębnika rozpłodowego. To ma mi jakieś dwa gołębie uchować po swoich dobrych gołębiach, nie? On akurat w tym roku chyba ma nie lecieć, chociaż szkoda, bo zawsze fajnie było podzwonić, pogadać w czasie lotu, tak? No, będzie brakować kolegi. No ale mam nadzieję, że za rok wróci. No to on tam mi ma ze dwa uchować. No i będę musiał skręcić tak, no przynajmniej z 10 gołębi, z 10, z 15 może, nie? Będę kombinował. No. Kończę, tak? Biorę się za pracę, bo chcę troszeczkę tego drzewa, co przyciąłem, te czereśnie, porąbać na mniejsze kawałki, nie wiem, pożyczę od kogoś przyczepkę i komuś zawiozę, nie?
No, może ktoś sobie spali, tak na podpałkę będzie miał, nie? Tam się dopytam. Będę musiał to usunąć. No, mam nadzieję, że w przeciągu 2 tygodni znajdę sobie kogoś, żeby do kogoś to zawieźć, tak? No i pożyczyć od kogoś przyczepki, bo teraz będzie ciężko pożyczyć przyczepki, bo wszyscy będą nakładki <laughs> nakładali na przyczepki, tak? Bo treningi się zaczynają. No, to mam ostatni chyba dzwonek. <laughs> Pożyczyć od kogoś przyczepki. <laughs> Ciekawe, nie? No, dobra, nie będę zanudzał. Dzięki wszystkim za oglądanie. No, piszcie, co tam u was, jak tam u was treningi. Czy jakieś straty macie na treningach. Mi wydaje się, że dzisiaj to nie było żadnej straty, chociaż będę wiedział wieczorem, jak sprawdzę, bo teraz nie chce mi się liczyć, bo mam trochę pracy. Ja chcę to zrobić, bo ciepły dzień, jutro niedziela. Mam inne zadanie do wykonania. Dobra, nie przedłużam, cześć wam, dzięki, na razie.